Witajcie w powtórce na potężnym obiekcie dwa sześć zero w losowaniu z dziewiątymi tierami po dwie arty na stronie, także może być tutaj. No właśnie, zobaczymy jak, ale wynik będzie na pewno potężny i te arty może poza F V M tutaj dwa sześć jeden może mieć problemy lekkie ze wrzutką, w zależności od tego, gdzie my się ustawimy, ale jeśli będziemy tu na dole, to na pewno rywal będzie miał problem. Tak samo my możemy mieć problem, jeśli się po nich ulejemy, no ale tutaj nie liczyłbym na to, że jakiś czołg ciężki podjedzie szybciej niż my. Conqueror już zbiera, tylko on jest ustawiony w dobrej pozycji na wieżę, także będziemy mieli z nim delikatny problem. On coś tam kombinuje, ale odsłania nam garnek, a nasze trzysta czterdzieści penetracji na kumulu nie robi. Tak powiem, ten garnek nie, nie robi na tym wrażenia i wszyscy dobrze wiemy, że super konia po garnku można przebijać z kumuli bardzo często. Poza tym nie tylko z kumuli, koło jarzma działa w miejscach tam, gdzie nie ma tego ekranu przeciwkumulacyjnego też chodzi i to pięknie. Eseta w wielu bitwach okazywała się workiem z H P, a tutaj jestem ciekawy, co zrobi ten gracz. Na razie kombinuje, chociaż pokazuje dolną płytę, ona jest tak skontowana, że raczej nie wejdzie. I tam było na zielono, ale nie weszło. Niestety. Wiadomo, nie zawsze jak jest na zielono, to będzie wchodzić. To norma. No tak, Eseta się odbija. Mamy troszeczkę farta, no ale ona w każdej chwili może się tutaj pojawić po raz kolejny. Mamy przewagę mobilności, to jest na sto procent. B Z K coś tutaj kombinuje, sam jestem ciekawy co, no ale bardziej przydałoby się, żeby ona osłaniała tutaj plecy, bo na przykład E pięćdziesiąt, jeśli wyjedzie, może zaboleć. Mamy Progetto na boku, no kto by się spodziewał. No i gościu w progu, zamiast robić uszkodzenia w dużo groźniejszym pojeździe, jakim jest obiekt dwa sześć zero, ma nas gdzieś, ale Eseta wyjechała nam na plecy i że drużyna na to pozwoliła. W sumie kto miał ją tutaj powstrzymać? No nikogo tutaj nie ma, to trzeba sobie przyznać, że tu jest zero. B Z K nas też opuściła. Teraz jest ciężka sytuacja, bo tym S sto może nam wrzucić kolejną pestkę, ale mu się nie udało. Gra na A P kach, jest E trzy, można ją skończyć. Kończmy groźniejsze lufy i to udaje się Skodzie T pięćdziesiąt, a Eseta może zrobi w nas jeszcze jeden strzał, ale to będzie już jej koniec. Ona nawet nas nie mierzy, jednak chyba zmienia zdanie. Ale zobaczcie, jak ona ma ustawioną wieżę i to mogło znaczyć tylko jedno. Na górze też sto dwadzieścia jeden B niszczy obiekta, a przed nami Super Conqueror, który wrzucił nam chyba po wieży i on odsłania nam tutaj tą przestrzeń pod działem i tam w wielu pojazdach potrafi wchodzić, na przykład w Jochu wchodzi po prostu jak marzenie, jak widzicie, że Joch zasłania yy, Działem garnek, ładujcie pod działo. O, w sumie gówniana porada, bo Jochami grają tylko albo bardzo dobrzy gracze, no albo ludzie, którzy myślą, że są dobrzy, więc no. Tak, drużyna radzi sobie nie najgorzej, cztery do trzech dla nas, także jest spoko, przewaga w H P. Tak samo nie skończyliśmy tutaj tego konia, mamy już pięć tysięcy nastrzelane, tylko problem, bo kończą nam się troszkę pociski goldowe tutaj, fatalny strzał. Ten most, no działo w tym, w tym wypadku się nas nie posłuchało, a celność nie jest taka zła, zero trzydzieści dwa, tutaj można się spodziewać, że będzie wchodzić i w końcu weszło. Mamy teraz przed sobą dwa dość groźne czołgi ciężkie, w tym jeden magazynek, ale Rinoceronte to symulator ładowania, więc on jeśli się wystrzela, to może mieć duży problem. Wchodzi nam w A M X-a, pięćdziesiątka wychyla tyłem, właściwie bokiem do nas, ale na wsteczny. Szkoda, że nie mieliśmy pocisku, bo wtedy mogłoby tu nie być. A my już wcale tak dużo H P nie mamy. Dla Rhino jesteśmy na dwa strzały, dlatego A M X-a też na dwa. No i teraz mogą za chwilę pod nas wyjechać. Na szczęście, zobaczcie, mamy tutaj małe wsparcie od naszej drużyny, więc oni już tak pewnie się tutaj nie czują. Zamieniamy się chyba nieco miejscami tutaj z tym sto dwadzieścia jeden B, albo chcemy, żeby rywal wyjechał na naszego bohatera troszkę bardziej odważnie, bo tam na przykład Type sześćdziesiąt osiem, zobaczcie, jak on jest wycofany, a nad nami jeszcze na fullu E siedemdziesiąt pięć, także sytuacja tutaj nie jest już tak kolorowa. Mamy delikatną przewagę w czołgach, no ale w H P zaczyna topnieć. Wykorzystujemy strzał tego A M X-a na własną korzyść i być może za chwilę ten francuski czołg ciężki trafi do garażu i trafia. Teraz mamy dolną, no w sumie po górnej wchodzi, ale był fragment dolnej płyty widoczny tego Rinoceronte. Wykorzystujemy wrak E trójki do schowania się tutaj. On wie w tym Rhino, że ma już pograne, musi zmienić pozycję albo będzie po nim. Ciekawy, czy on w ogóle ma pociski i wchodzi po wieży. Ostatni pocisk kumulacyjny prawdopodobnie trafi w tył E siedemdziesiąt pięć, chociaż tutaj można by się pokusić o A P C R K. One są całkiem spoko, mają dwieście sześćdziesiąt penetracji, także nie najgorzej. Chyba troszkę mniej niż obiekt dwa siedem siedem na podstawie, nie wiem, nie wypowiadam się, bo mi się wydaje, że może mieć ciut więcej, ale mniejsza z tym.
Tam szukamy cały czas jakiegoś fajnego bicia. Mamy w dalszym ciągu osiemset H P, ale to może szybko stopnieć. Tam E siedemdziesiąt pięć znalazł sobie fajne miejsce za wrakiem. Tutaj bez golda ciężko będzie nam go wyciągnąć, a przydałyby się te kumule po dachu, wchodziłyby podobnie jak w Superkonia, bardzo łatwo i przyjemnie. Rinoceronte próbuje walczyć z Leopardem, ale chyba się domyśla, że jeśli wychyli się na Leoparda, to wychyli się też pod E siedemdziesiąt pięć. I my kończymy Leoparda, a E siedemdziesiąt pięć jest na stokowym dziale i on będzie przez nas zjedzony. Zobaczcie, tam też jest gdzieś niedaleko Leopard jeden. Być może on dostałby od nas pesteczkę, no ale teraz idziemy prościutko przed siebie, szukamy bicia, szukamy. No ta latarnia może nam tutaj delikatnie przeszkadzać. Conway kończy Rinoceronte, a my możemy za chwilę skończyć Conwaya. Można wykorzystać to, że on ładuje, jedzie tutaj w naszą stronę, więc w zależności od tego, jakie on ma działo, możemy mieć problem albo nie i z jakiej amunicji oczywiście korzysta. Na razie sytuacja cały czas delikatnie dla nas na plus. Zobaczcie, jak ta bitwa jest wyrównana, pomimo tego, że jesteśmy tak O P czołgiem, to gdyby nie to, że my tu robimy główną robotę, niszczymy, zadajemy uszkodzenia, niszczymy przeciwników, to prawdopodobnie ta bitwa byłaby przegrana przez tą drużynę. T pięćdziesiąt cztery niszczy Batchata, zostały się jeszcze dwie arty, które nie mają spota i Leopard jeden, którego nie było widać już od dłuższej chwili. Na szczęście my mamy nieco potężniejszy skład względem rywali, bo oni mają dwa baboki, my mamy trzy czołgi ciężkie, więc tutaj mamy na pewno przewagę. Za chwilę też to T pięćdziesiąt cztery może poznać siłę naszego pocisku, no ale nie tym razem, przynajmniej nie dostajemy spota. Leopard jest po drugiej stronie, a arty za chwilę możliwe, że zostaną wyspotowane przez Rinoceronte. Leopard niszczy artę, ale to jest mała strata. Arta co prawda mogłaby się przydać, żeby wyciągnąć tego F V-a, no ale nie wszystko da się zrobić. On mógł nas wykryć, ale czy wykrył, to się za chwilę okaże. Leopard ma nas na dwa strzały. Jestem ciekawy, co on tutaj kombinuje. Wiemy, że tylko jechał w naszą stronę. Bohater ciśnie, wykorzystuje mobilność swojego pojazdu, bo jest po prostu niesamowita jak na ten pancerz. To jest takie połączenie trochę I S A siódmego i obiekta dwa siedem siedem, z tym, że takiej fajnej wersji. Mamy mobilność obu pojazdów, mamy dobry pancerz, może nie taki jak I S siedem, ale on po prostu robi robotę i mamy działo z obiekta dwa siedem siedem. Może nie dokładnie to samo działo, ale mamy świetną penetrację. Na strzał mamy mniej, alfy trzeba przyznać, malutko.
w porównaniu do dwa siedem siedem, ale i tak robi to działo robotę. Szkoda tylko może tutaj, że ta alfa jest taka mała, ale do reszty nie można się przyczepić. Możemy zaryzykować przyjęcie jednego strzału w tego, od tego leoparda i zaryzykowa-, zaryzykowaliśmy. Mamy osiem fragów, ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń. Bitewka, jak sami widzicie, wygrana, działo się, działo i mam nadzieję, że ona wam się podobała. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, widzimy się jak zwykle o siedemnastej następnego dnia, także zapraszam na kolejne materiały, trzymajcie się, na razie, cześć i czołem.